Przed nami Dom X kontra Dom Y. Streamerzy kontra YouTuberzy. ASG kontra Paintball. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, tapsem po tapsie, bo nuda się. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Total Accurate Battle Simulator. Jak obiecałem wam w komentarzach pod ostatnim materiałem sprzed tygodnia, udało mi się odblokować absolutnie wszystkie ukryte specjalne jednostki, którymi to w dniu dzisiejszym się pobawimy, a zaczniemy z grubej rury, bo przed nami Dom X kontra Dom Y. I specjalnie wybrałem mapę Tribal. <laughs> Moi drodzy, ale żeby się nie ograniczać tylko do jednego typu wojsk kontra inny typ wojsk, zróżnicujemy sobie tutaj elementy, segmencik, dlatego tak. Liderzy domu X i liderzy domu Y. Dobra, czy są jakieś specjalne pajace? Coś było, nie? <laughs> Tak, okej. Mamy lidera pajaca jednego domu i mamy lidera pajaca drugiego domu. Musimy też oczywiście wziąć pod uwagę ich przydupasów, nie? Na zasadzie oni też mają oczywiście swoje socjalki, swoje zasięgi. Albo reaktywujemy, albo wspieramy się po prostu w tym żenującym show. Dlatego może tak. Przydupas URL i inny przydupas URL. Na pewno trzeba wprowadzić jakieś dziewczyny, no bo wiadomo, no laski, cycki, wiadomo o co chodzi. Takie elementy zawsze bezdyskusyjnie przyciągają młode osoby z kategorii, no wiecie, nie? No wiecie, ruchaj, no wiecie, nie? No, no. Właśnie tak. Dlatego tak. To musi być, dlatego damy sobie tutaj perełki urodzaju. Musi być jeszcze ktoś mały, żeby oczywiście zwrócić uwagę potencjalnych odbiorców na to, że jest to zawsze jakiś symbol znamion family friendly content na zasadzie, no bo kto będzie młode dzieci hejtował? No przecież musimy się zabezpieczyć PR-owo, prawda? No to wrzucimy sobie kurwa halflingi! Dokładnie tak, dokładnie tak, ale zazwyczaj jest to 5 kontra 5, dom X, dom Y. Tak, oczywiście te osoby doskonale zatruwają dziadostwem umysły młodych odbiorców, niesłusznie występując w roli osób wpływowych, które to często bardzo niedobrze odbierane są jako wzorzec zachowań, tak? Także mamy tutaj poisonusy. No i oczywiście mamy gawieć ślepych, mało wymagających ameb umysłowych. Dlatego, czy ja wiem, damy sobie trochę raptorów z TikToka.
Dupę poka. Mamy też oczywiście osoby z Instagrama. Czemu nie? Tutaj dajmy uczciwie. Jak najbardziej. Uważam, że to będzie przegenialna batalia. Przegenialna batalia. Oczywiście musi być ktoś... A, tu mamy ten, okej. Dobra. Muszą być oczywiście zazwyczaj osoby, które tym wszystkim dyrygują i czy się to podoba influencerom, czyli podwykonawcom albo wykonawcom, czy się to podoba, czy nie, oni muszą zagrać tak, jak menedżerowie chcą, bo oni zrobili dobry research. Łajno o jakim smaku sprzedaje się najlepiej. Także no tu są tu konkretna artyleria. Oni mają potężne ołówki i oni zawsze zakreślają wytyczne cele świadczenia do realizacji, czyli kwestie typu bijcie się poduszkami, oceniajcie swoją kupę w pudełkach, albo na przykład przez 24 godziny całujcie śmietnik. No okej, to są poważne sprawy, świat potrzebuje takiego kontentu. Także myślę, że będzie w porządku. Jeszcze musimy wrzucić PR-owców, którzy oczywiście będą odbijać wszystkie rzeczy i w sytuacji jakiejś niechcianej dramy wdupią na szybko, na szybko, na szybcioszka, na szybcioszka jakiś wyjazd do Afryki, czy na szybcioszka, na szybcioszka jakąś aukcję charytatywną, żeby troszeczkę w ramach takiej zasłony dymnej żargonu odwrócić naszą uwagę, że jednak spokoj, powinniśmy wybaczać to wszystko. A to są samuraje, nie? To jest konkret, nie? To jest bardzo ważne. PR to jest najważniejsza sprawa. To musi być to. Są oczywiście krypto-hejtero przyjaciele, którzy udają przyjaciół innego domu, a tak naprawdę podprowadzają informacje i uderzają w momencie, kiedy inny dom akurat ma słabszy PR i w ramach nie leży się kopiącego, oni właśnie go leżą z całej pety. Także to są ukryte klakiery troszeczkę, troszeczkę w ramach oczywiście szpiegów. Szpiegów. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście muszą być osoby w komentarzach opłacone, jak najbardziej manipulowane, które będą bardzo, ale to bardzo głośno krzyczeć za swoim domem przeciwko hacjencie przeciwnika. Także tych szauterów zazwyczaj jest trochę. Jest trochę. Moi drodzy, zaraz będziemy świadkami totalnego burdelu YouTube'a, nie? Tak. Oczywiście takie osoby to jest bardzo poważne, trudne zajęcie, to jest zawód wymagający nieustannych treningów w poniżaniu się bądź bardzo szybkiego, bardzo, bardzo szybkiego chowania honoru do kieszeni. Dlatego no, potrzebni są masażyści, osoby, które odpowiadają za zdrowie nie tylko fizyczne, ale również psychiczne. Także moi drodzy, to będzie to. To będzie to. Wachlarzyści. Super.
Okej. Oczywiście bardzo ważne też są eventy, w których gówno dostajecie, a w chuj płacicie, tak? Czyli nie ma jakiejś specjalnej usługi, po prostu stoicie w kolejkach 6-godzinnych, żeby wreszcie dorwać się do ścianki zdjęciowej i na wcześniej oczywiście kupionym <laughs> plakacie dostać łaskawie zdjęcie pod ścianką z fochem na mordzie. Także muszą być tutaj osoby z balonikami, także to są tacy eventowcy, o, na tej zasadzie. Moi drodzy, czy jesteśmy gotowi, nie? Czy jesteśmy gotowi? Aha, no oczywiście zapomnieliśmy najważniejszym, czyli o pasji, bo tu chodzi oczywiście o pasję. O pasję! Także ja bym tutaj wdupił Gianta, bo to rzeczywiście jest pasja. Ciekawe, czy Giant jest w zielonym kolorze i ma takie przekreślone S na czole, nie? Taki dolcowa pasja. Gdzie on był? Ice Giant, moi drodzy, pasja. Pasja. To musi być to. To musi być to. I oczywiście bardzo ważna jest kreatywność. Bardzo ważna jest kreatywność w tym wszystkim. Niech będzie Artemis. Kreatywność, kurwa. Kreatywność. Czy mam jakichś złodziei, nie? Bo zazwyczaj dochodzi do kradzieży kontentu z zachodu i zamiast kraść z jakiegoś konkretnego Ten Second Songs czy Koridora, to nie, to my lubimy nie dosyć, że nie od razu po 10, tylko po 10 latach rżnąć z takich Kardashianek. Także cheerleaderki niech będzie, jako złodzieje. Gdzie one były? Bom, bom, Cavalli, klam, tu, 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 bum, bum, bum. Jest, oczywiście, cheerleaderki. Cheerleaderki będą oczywiście dopingować z tej strony. To będzie doskonałe, nie? To będzie jedna walka w dniu dzisiejszym, ale to będzie walka, której nigdy nie zapomnimy. Moi drodzy, czy jesteście gotowi? Zaczynamy! Więc tak, PR-owcy zaczęli bronić czegoś, co jeszcze w sumie na początku nie wymagało poprawy PR-u, chociaż gdyby tak zwrócić uwagę, to na wstępie i tak pojawia się hejt. Hejt rozprowokowany i wszczepiony, zaaplikowany już w komentarzach na samym początku przez szauterów. Nie, to jak nie znasz się, to nie oglądaj. Nie, jak nie znasz się, to zrób to lepiej. Najpierw sam coś osiągnij w życiu, a potem komentuj. Jak idzie z pasją? Pasja doskonale, sra pieniędzmi na lewo i prawo, to przecież chodzi o pasję w tym wszystkim. O wartości moralne, o to, żeby nauczyć czegoś swoich odbiorców. Dokładnie tak, tu wchodzą samuraje, menedżerowie. Co tu się dzieje? Czy literki pompują, pompują tak ładnie. Są laseczki, szczują cycem oczywiście. Gdzie halflingi? Gdzie małe dzieci, które no przecież nie można hejtować, są małe, gdzie friendly content, mordo. Friendly content zawsze równa się ambitny content. Przecież to jest przelogiczne.
Co tu się dzieje? Hajs! Moi drodzy, tu się jakiś deal nie udał. Tu się jakiś deal nie udał. Ktoś złamał NDA kręgosłupa Gianta Ice. Dokładnie tak. Moi drodzy, wygrywa, na razie wygrywa Dom Y. Dom Y, ale pomponiary jadą ostro. Bajo, bajo, balongo, dokładnie tak. Co tu się dzieje? Dom X przegrywa z Kretesem. Czyżby przez wzgląd na osłabiony skład przeambitnych twórców poprzez eskapady afrykańskie? No nie wiem! Ale wygrywa Dom Y, moi drodzy. Kocham takie gry, bo ja na to wszystko wpadłem przed sekundą, po prostu tak w locie. Myślałem, że potyczka będzie dłuższa. No ale takie dziadostwa szczęśliwie szybko kończą. <laughs> Także moi drodzy, no cóż, no cóż. <laughs> Oczywiście nie zostawiłbym was z 10-minutowym materiałem, bo liczyłem, że zostawię was z 10-minutowym materiałem i jedną sekundą. Niestety mam już 10 minut i 40 sekund, także nie wyszło tak, żeby być też w formacie, w klimacie. Ale dobrze, no dobra, klirujemy i wymyślamy inny wesoły pojedynek. Moi drodzy, streamerzy kontra youtuberzy. Wykorzystamy w tym celu jednostki, które nie brały udziału w wojnie Dom X kontra Dom Y. Dlatego tak, tu będą streamerzy. 20 streamerów wyposażonych w najlepsze narzędzia integracyjne, jakie tylko są. Bezpośredni kontakt ze swym odbiorcą. To jest to, to jest to. Jednak przez to, że youtuberzy mogą wmontować więcej pasji, kreatywności w swoje materiały poprzez ich montaż w ramach postprodukcji chociażby, tutaj wygrywają, jeśli chodzi o kreatywność, dzięki możliwości przygotowania się do tego wszystkiego dużo, dużo, dużo wcześniej. Także będzie to taekwondo. Taekwondo. Dokładnie tak. I teraz tak, oczywiście bardzo ważna jest publika. Bardzo ważna jest publika. I teraz tak, tu jest publika na bieżąco po stronie streamerów. 55, tak? Jeśli chodzi o youtuberów, publika pojawia się po dziele, a nie w trakcie tego dzieła tworzenia. Dlatego wykorzystamy sobie tutaj mace spinerzy. Niech będą mace spinerzy. Niech będą mace spinerzy. Nie wiem, czy do końca dobrze to wygląda w myśl zasady papier, kamień, nożyce, no ale różnie bywa. Oczywiście mamy super streamera, na przykład Rojsona, który sobie ostatnio bardzo fajnie radzi z tym wszystkim, ale możemy też wmontować Rojsona, który zaczynał jako youtuber, jest całkiem też okej. <laughs> <laughs> Są też osoby, które są troszeczkę zagubione w tej potyczce. Mianowicie są to osoby, które korzystają z trybu premiery, która jest formą quasi YouTube'a, quasi streama. Po prostu dzięki trybowi premiery, już tłumaczę, oglądamy wspólnie widzami w momencie przeskoczenia danego filmu na film z niepublicznego na publiczny razem, czyli twórca ogląda jakby swój film w kinie ze swoimi widzami. Na tej zasadzie. To wygląda ok. No i troszeczkę tutaj damy szogunów. Na tej zasadzie, żeby troszeczkę to wymieszać. Co z tego wyjdzie, moi drodzy? Kto wygra? YouTuberzy czy streamerzy? TikTokerzy, kurwa! Jak się rzucił ROJSON na Rojsona! Niesamowite. Niesamowite. Więc tak, streamerzy napierdzielają donatami z całej pety. Co tu się dzieje? Donaty lecą. Niestety hajs po stronie youtuberów przychodzi z czasem. AdSense jest weryfikowany, uaktualniany dopiero po jednym dniu, czasem i dwóch dniach. Te zarobki są mikroskopijne w porównaniu ze streamerskimi. Ci mogą wrzucić w czasie rzeczywistych więcej deali. Tutaj jednak trzeba pobawić się w linki i o tym przypomnieć ze strony YouTube'a. Moi drodzy, niby zwykły pojedynek, ale uczy nas. Uczy nas kuchni tworzenia kontentu w internecie. Z perspektywy twórców w czasie rzeczywistym, twórców live, twórców stream, jak i tych YouTube'owych kreatorów ambitnych, którzy jednak przygotowywują się, montują, wyodrębniają ten ekstrakcik, ten ponczuś, kurwa, z danego dzieła. Żeby nie było pustych przelotów, żeby nie było dłużyzn, żeby wywalić z materiału 40-minutowe szukanie kluczyska w horrojku. Jak rzucił samurajem Giant. Giant się nie poddaje, lobem strzelają. Co tu się wyprawia, Giant? Giant. Giant, o kurde. Bossowie walczą, egzekucjonery. Czy mamy dystanserów? Czy mamy dystanserów po stronie właśnie youtubera? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Tutaj jednostki praktycznie mili albo mele nie żyją po stronie streamerów, ale z kolei youtuber ma swojego wodza. Ma swojego wodza. Co ze wspierającymi? Wspierający. Zapomniałem o wspierających, to też bardzo ważna kwestia. Ale oni są tu z nami. Nie mogło ich zabraknąć. Co się dzieje? Kto wygra? Moi drodzy, został sam wódz. YouTubera opuścili wszyscy. YouTubera Rojsona opuścili wszyscy. Czy przeżywa on teraz dzięki streamom drugą młodość twórczą? Coś mi się wydaje, że tak właśnie jest. Chce mu się tworzyć na nowo. I kto wygra? Kto wygra? ROJSON YouTuber czy ROJSON streamer? Tutaj walka jest o wiele dłuższa niż kupa z kupą z poprzedniego pojedynku.
Oż ty w życiu. A nie, youtuber RJSON wygrywa materiałami cyklicznymi. Tymi najbardziej kreatywnymi wymyśle. Oczywiście paintballi z Rojem. Paintballi z Rojem. To nie jest wykluczone. To nie jest wykluczone, że to jest właśnie to, co orze. Czy są to może coroczne materiały podsumowujące? Cholera wie. Cholera wie, wygrywa RJSON YouTuber. Szkoda, może dlatego, że jako streamer dopiero się rozwija i kiedyś będzie lepiej. Na pewno człowiek się stara, bo ma na względzie dobre samopoczucie swoich wyborców. Zawsze chciałem zostać komentatorem. Ale takim dziwnym. <laughs> Od dziwnych gier. Moi drodzy, teraz tak. ASG kontra Paintball. Co wy na to? Przy wykorzystaniu tylko i wyłącznie jednostek specjalnych. Mamy ASG. Mamy ASG. No i paintball. Paintball. Dam oczywiście specjalne tutaj działa, żeby nie ograniczać się tylko do podstawowych markerów bądź do podstawowych replik. Czemu nie? Czemu nie? Oczywiście. Tu mamy paintballowców. Dajmy ich 30. Tak? Z kolei oni też wytoczą jakieś swoje działa. Czemu nie? Tu już mieliśmy praktycznie wszystkich. Kogo jeszcze możemy tutaj zaangażować? Kawalerię będącą odpowiednikiem właśnie dział cięższych. Moi drodzy, plastik kontra farba. Plastik kontra farba. To może się udać, to może się udać. Moi drodzy, oczywiście bardzo ważna jest współpraca i komunikacja. Myślę, że tutaj kwestią symboliczną będą taczki. Bez tego ani rusz. To będą taczki ogniowe, te strzelają płynnym plastikiem, te płynną farbą, bo farba nie zawsze jest płynna. Aha, nie wiem. <laughs> I teraz tak. Zrobimy sobie oczywiście ASG z Rojem, który nadciąga, i paintball z Rojem, który również nadciąga. Będzie sympatycznie. Będzie sympatycznie. To jednak nie koniec. To jednak nie koniec, bo dorzuciłbym jeszcze tutaj oczywiście osoby dbające o pole, ułożenie oczywiście odpowiednich przeszkód, bezpieczeństwo siatki, czy jest to urban, pole otwarte, czy jest to speedball, woodsball, czy na przykład pompozjum na pompki. Powinniśmy mieć też wycierusów i terminatorów, jako ludzi, którzy bardzo błędnie nie wyznają szeroko rozumianej <clears throat> zasady Bushido Fair Play. Niech będą to harwesterzy. Harwesterzy. Moi drodzy, ASG kontra paintball, lecimy.
Proszę bardzo. Ja tu widzę, że tu jest 1500 FPS-ów, nie? Tu lecą krowy na bank. Moi drodzy, kto ich chronował? Ja się pytam, kto ich chronował? Co się stało? Co się stało? Gdzie są chronometry po stronie paintballowców? Dlaczego nie strzelają? Ładują swoje loadery. Tutaj ASG, no nie real magi, high magi, max magi. Kurde, porno magi. Wszystko jest, wszystko jest. Leci. Co się dzieje? Co się dzieje? Kto wygra? Paintball z Rojem czy ASG z Rojem? Airsoft czy farba? Co się dzieje? Moi drodzy, co się stało z paintballem? Co się stało? ASG wygrywa. ASG wygrywa. Ale czy wygra ten materiał w waszej opinii? Czy zasłuży na łapkę w górę? O tym przekonamy się już za chwilkę. Albo cały czas w trakcie oglądania tego materiału. Moi drodzy, oczywiście Tabs pozostaje na live'ach, pojawi się już jutro na streamie, obok naszego oczywiście wesołego, mielarkowego Happy Wheels i masy innych pyszności. Pobawimy się w grę Deer Simulator. To taki troszeczkę Bambi kontra koza. Kto był wczoraj na streamie, ten wie, czy to pykło, ale wydaje mi się, że tak. I tym tytułem się pobawimy w przyszłym tygodniu, albo w weekend, albo w samym tygodniu. Mam jeszcze kilka innych pysznych rzeczy. Staram się po prostu jakoś urozmaicić wam content na kanale w ramach normalnych filmów i streamów przed pełną serią ze Sniper Elite Zombie Army 4. Tak, nadchodzi od Rebelionu kolejna odsłona, także zapraszam serdecznie na ciche materiały. Bardzo ciche, spokojne, sympatyczne materiały ze Snipera. Już za niedługo od 4 lutego. Serdeczna tarcza, dzięki za uwagę, moi drodzy, trzymajcie się. Hejos!